Witam Państwa bardzo serdecznie. W szkole w Sztutowie dzisiaj odbył się czwarty już festyn rodzinny na zdrowie. Jak co roku promowaliśmy zdrowe odżywianie i zdrowy tryb życia. Rodzice przygotowali mnóstwo zdrowych potraw z warzyw, z różnego rodzaju owoców. Wszystko pieczone i bardzo zdrowe, przygotowane z produktów, które można znaleźć w naszych ogródkach. Oprócz tego mieliśmy bardzo dużo ryb przygotowanych w różnej postaci i oczywiście herbatki ziołowe i różnego rodzaju inne potrawy. Oprócz tego, że można było u nas smacznie i zdrowo zjeść, przygotowaliśmy dla dzieci mnóstwo atrakcji sportowych. Można było postrzelać z łuku na świeżym powietrzu, pobawić się w hiperblokach, na dywanie interaktywnym. Można było zagrać w ping-ponga. Dzieciaki przygotowały również tor przeszkód, układanki, klocki, różnego rodzaju zabawy, w których mogły bawić się same lub z rodzicami. Ponadto wsparła nas pielęgniarka szkolna, która prowadziła pomiar ciśnienia, ale również miała analizator składu ciała i mogła udzielić profesjonalnej pomocy. Wsparł nas również pan Piotr Białobrzeski, który poprowadził zajęcia taneczne, a informacje o swoich zajęciach sportowych przygotował również Bałtyk Sztutowo oraz Siłownia Jogi. Generalnie było zdrowo, było kolorowo, było smacznie i bezpiecznie. Mam nadzieję, że w następnym roku na piątym pikniku będą Państwo z nami. Dziękujemy. Co roku Rada Rodziców ustala cel naszych działań. W tym roku chcielibyśmy kontynuować taki cel, który nie został zrealizowany w roku ubiegłym. Jest to budowa szkolnego radiowęzła. Potrzebujemy 64 głośniki, wzmacniacze, miksery itd. Potrzebujemy na to około 16 tysięcy. Jesteśmy tak umówieni, że rady sołeckie z różnych miejscowości, z których dzieci uczą się w naszej szkole, część swojego funduszu sołeckiego, taką jaką mogą, przeznaczają na ten cel, a rodzice uczniów zaangażowali się właśnie w ten festyn rodzinny na zdrowie po to, żeby budowę szkolnego radiowęzła wesprzeć. I tak mamy nadzieję, że wspólnymi siłami to przedsięwzięcie uda się zrealizować.
Dziękuję.